Tym razem leśny garnek zazieleni się od gwiazdnicy pospolitej, królowej pokrzywy i noszącego bardzo wdzięczną nazwę bluszczyka kurdybanka. Moją potrawę uszlachetnią złote ziarenka pszenicy. Pszenica kojarzy mi się zawsze z letnim krajobrazem, falami kłosów kołyszących się na wietrze. Romantycznie? Tak. W garnku będzie też dzisiaj bardzo magicznie. W garnku będą się gotować zdrowe, smaczne i podobno magiczne zioła. Oto gwiazdnica pospolita, jej inna nazwa to mokrzyca. Występuje raczej powszechnie i jest uznawana za inwazyjny chwast. Potrafi narobić bałaganu w uprawach, choć jej budowa jest raczej delikatna. Ma drobne listki o jajowatym kształcie, a jej cechą charakterystyczną, stąd pewnie nazwa, są drobne, gwiazdkowate białe kwiatki. Ma długie łodygi, mocno rozrastające się na boki, często tworzy na ziemi zielone łany. Jest również smaczna i zdrowa, można ją jeść na surowo, pasuje do wielu potraw, posiada też właściwości lecznicze. Gwiazdnica pospolita brzmi dość pospolicie, ale w dawnych czasach uważana była za ziele o cudownych właściwościach. Wierzono, że spożycie tego ziela przed walką dodaje odwagi, dodaje siły, a umieszczenie jej liści blisko serca miało chronić wojownika. Poza tymi właściwościami magicznymi doceniano też jej właściwości lecznicze. Spożywano ją w postaci naparów, stosowano też jako okład na obrzęki lub różnego rodzaju problemy skórne. Bluszczyk kurdybanek, kolejna płożąca się roślina, która potrafi tworzyć zielone liściaste dywany. Również występuje powszechnie. Jej liście są nerkowate lub sercowate i ząbkowane, bardzo charakterystyczne. Kwitnie wiosną na niebiesko.
Bluszczyk kurdybanek jest ceniony od wieków za właściwości odżywcze i lecznicze oraz smak i aromat. Można spożywać świeże listki jako na przykład dodatek do sałatek, przyrządzić ziołową herbatę lub w wersji suszonej przyprawiać potrawy. Może też stanowić ich ładną ozdobę.
Bluszczyk kurdybanek, znany też jako ziele świętego Piotra, ma długą historię i wiele wierzeń związanych z jego właściwościami. Był uważany za roślinę, która chroni przed złymi duchami, chroni przed magią. Był stosowany w obrzędach, a także jako środek leczniczy. Wierzono bowiem, że działa świetnie na różnego rodzaju dolegliwości, jak ból głowy, ból zęba, problemy z oddychaniem czy problemy skórne. Wykorzystywany był też oczywiście w kuchni jako przyprawa i środek wspomagający trawienie.
Pokrzywa jest ceniona zarówno w ziołolecznictwie, jak i w kuchni, mimo tego, że może nas poparzyć. Najsmaczniejsza i najbardziej aromatyczna jest w okresie wiosennym.
W dawnych wierzeniach słowiańskich to właśnie pokrzywa była tą bardzo magiczną rośliną, której zadaniem było odstraszanie złych mocy. Uważano, że bezpieczeństwo domostwa przed czarownicami, przed demonami może zapewnić zawieszenie pokrzywy nad drzwiami. Oprócz tych właściwości magicznych, odstraszających siły nieczyste, wierzono też w jej właściwości lecznicze i te są oczywiście potwierdzone.
Właściwości pokrzywy szeroko omówiłam w innym odcinku Leśnej Kuchni przy okazji gotowania dzikich kopytek. Zachęcam do obejrzenia. Zioła przedstawione, ale w garnku gotować się będzie jeszcze zboże. Pszenica jest symbolem urodzaju i plonów. W wierzeniach ludowych była wiązana z wieloma obrzędami i przesądami.
Garście pszenicy wkładano do kołysek noworodków. Słoma i ziarna pszenicy używane były do tworzenia tak zwanych pająków, różnych dekoracji i ozdób. W starożytnym Egipcie pszenica była używana w misteriach ku czci Ozyrysa, a w mitologii greckiej była atrybutem Demeter. Szczególnie dużo zwyczajów wiąże się ze świętami Bożego Narodzenia, ponieważ pszenica obok maku i miodu Była obowiązkowym składnikiem kuti. W czasie wieczerzy wigilijnej gospodarz tą pierwszą łyżkę kuti podrzucał do powały. Jeżeli pszenica się przykleiła, no to oznaczało, że się uda w przyszłym roku. Jeżeli przykleił się miód, no to oznaczało, że będzie dużo miodu. Otręby pszeniczne wykorzystywano w kąpielach dla chorych dzieci, a kłos pszeniczny wkładano do pierwszej kąpieli dziewczynki. Po co? No po to, aby miała długie warkocze.
Na miejsce kulinarnych działań wybraliśmy zielony teren nad wodą, bardzo zaciszny, zamieszkały przez liczną kaczą społeczność, która, zanim zdążyliśmy się rozgościć, przepuściła na nas istny desant. Miały z pewnością oczekiwania, a my byliśmy na nie przygotowani z dużą ilością ziarna. Przy okazji przypomnę, że ptaków nie należy karmić pieczywem i jest dla nich bardzo szkodliwe. Zabieram się do gotowania. Na początek wywar biwakowy, zatem kostki chlupnęły do wody. Ziarna pszenicy moczyły się i pęczniały przez całą noc. Stają się wówczas bardziej miękkie i skraca się tym samym czas gotowania. Do wywaru dołącza masło. Ziarna w wywarze będą się gotować około godziny. W tym czasie przygotuję zebrane wcześniej ziele i dwie łodygi selera naciowego.
Posiekaną zieleninę wrzucam do wywaru z pszenicą. Będzie się gotować jeszcze no, około kwadransa. Zupa już prawie gotowa, pozostaje ją jeszcze doprawić i zabielić. Dwie łyżki śmietany mieszam z jednym żółtkiem. Następnie mieszankę hartuję, dolewając odrobinę gorącej zupy. Dzięki temu w zupie nie pojawią się nieestetyczne białe grudki.
Zupę doprawiam kminkiem, pieprzem i solą. Danie gotowe. Inspirację zaczerpnęłam z książki Dzika kuchnia z łąk i lasów Moniki Gajewskiej-Okonek. Polecam. Na zakończenie kilka ujęć z kaczego Eldorado. Dodam tylko, że kaczki towarzyszyły nam podczas gotowania bezustannie. Zwariowane, rozgadane kacze towarzystwo.